Wracaj. Mistyczny styl życia. Wiecie, o co chodzi? Formalizm. Forma jest ważna. Gdyby Bóg chciał, to by ci tylko duszę dał. Ale obdarzył cię ciałem i sam stał się ciałem, leczył śliną, dał siebie pod postacią chleba i wina w rytuale mszy świętej. Cierpiał za ciebie cieleśnie, z ciałem zmartwychwstał i tobie to samo obiecał. Potwierdził więc, że i ty potrzebujesz zewnętrznych form, żeby podtrzymać własną wiarę, żeby nie zapomnieć o miłości Boga i bliźniego, żeby tą miłość wyrażać. Wyrażać zarówno poprzez dobroczynność, jak i symboliczne gesty. Nie słuchaj więc pokrętnych tłumaczeń tych, co mówią, że nie liczy się to, co na zewnątrz, że liczy się tylko to, co w sercu. Nie przejmuj się, jeśli ci ktoś zarzuci formalizm, obłudę i powierzchowność. To zarzut nieuprawniony, no bo nie wiemy, co drugi ma w sercu. Lepiej zakładać, że ma tam dużo dobra, które promieniuje na zewnątrz, co wyraził trafnie Cyprian Kamil Norwid w słowach: kto kocha, widzieć chce choć cień obrazu, choć ślad do luby wiodący mieszkania, choć rozłożone ręce drogowskazu, choć krzyż, litanii, choć nawoływania, choćby kamienną wieżę w błyskawicę idącą, Boga by oglądać lice. I wszelka inna miłość bez wcielenia jest upiorowym myśleniem myślenia. Tacy po prostu jesteśmy, że aby nie stracić wiary w Chrystusa, potrzebujemy się ćwiczyć poprzez przeróżne zachowania, takie jak wobec osoby żywej. Takich ćwiczeń, treningu wymagają i inne prawdy wiary. Trening nie jest sam dla siebie, ale pomaga realizować założony cel, w tym wypadku miłość Boga i bliźniego, której nauczył nas Chrystus.
Tak mało, tak mało jednego serca trzeba mi.
Spotkałem w życiu kilka osób, które wyjawiły mi swoje marzenia o założeniu swego rodzaju wioski. Wioski, w której mogliby sobie po swojemu żyć.